Dzień dobry Państwu. Zapraszam Państwa na webinarium poświęcone COVID dziewiętnaście i wpływowi COVID dziewiętnaście na funkcjonowanie organów spółek. Natomiast miałam prośbę o chwilkę przerwy technicznej. Wgram tylko prezentację. Przepraszam, no tutaj coś, jakieś problemy techniczne się pojawiły. Jeszcze mam prośbę o chwilkę cierpliwości. Tak jak wspominałam, poprowadzę dla Państwa webinarium poświęcone COVID dziewiętnaście i funkcjonowaniu organów spółek w dobie koronawirusa. Omówię przede wszystkim kwestie wprowadzone tak zwaną specustawą koronawirusową. Skupię się głównie na możliwości prowadzenia zdalnych posiedzeń organów spółek. Omówię także kwestię zgłoszenia beneficjenta rzeczywistego do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych. Omówię także kwestię przesunięcia terminów na sporządzenie i zatwierdzenie sprawozdań finansowych z działalności i tak dalej. Oraz omówię kwestię wyłączenia odpowiedzialności w przypadku wykonywania umów z zakresu prawa zamówień publicznych. Próbuję tutaj wgrać tę prezentację. Jeszcze mam prośbę o chwilkę cierpliwości, przepraszam. Jest, super. Dobrze, okej. Jeśli mieli Państwo jakiekolwiek pytania, proszę o zadawanie ich w czacie. Jednocześnie wskazuję, że istnieje możliwość zadawania pytań poprzez nasz profil na Facebooku COVID dziewiętnaście Wsparcie dla Twojej firmy. Można tam również obejrzeć inne webinary prowadzone przez zespół naszej kancelarii poświęcone COVID dziewiętnaście, między innymi kwestie sytuacji przedsiębiorców, kwestie prawa pracy, kwestie podatkowe, a także kwestia umów najmu w dobie koronawirusa. Na naszym fanpage'u dostępne są także webinaria poświęcone restrukturyzacji i upadłości, także zachęcam do oglądania.
Natomiast już możemy zacząć teraz webinarium. Zacznę od posiedzeń zarządu. Tak jak wskazywałam wcześniej, skupię się głównie na możliwości prowadzenia zdalnych posiedzeń organów i rozwiązań przewidzianych w specustawie COVID dziewiętnaście. Generalnie do tej pory posiedzenia zarządu przy wykorzystaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość, czyli tak zwane zdalne posiedzenia, były możliwe, jeżeli umowa lub statut spółki przewidywały taką możliwość. To, co trzeba podkreślić, to to, że nie było regulacji w kodeksie spółek handlowych, które przewidywały takie rozwiązanie. Wynikało to tylko i wyłącznie z praktyki. Obecnie po wprowadzeniu specustawy koronawirusowej w posiedzeniu zarządu można uczestniczyć przy wykorzystywaniu takich środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość. Zarząd może podejmować uchwały w trybie pisemnym lub przy wykorzystaniu takich środków, zaś członkowie zarządu mogą brać udział w podejmowaniu uchwał zarządu, oddając głos na piśmie za pośrednictwem innego członka zarządu, o ile umowa lub statut spółki nie stanowi inaczej. Czyli posiedzenia takie są dopuszczalne, gdy umowa lub statut wprost dopuszczają taką możliwość lub nie zawierają postanowień w tym zakresie. Nie będzie możliwości przeprowadzenia takiego posiedzenia, jeżeli umowa lub statut wprost wskazują, że takie posiedzenia są zakazane, niedopuszczalne. W kontekście posiedzeń zarządu tych zdalnych i wprowadzonej specustawy wskazuję, że w odniesieniu do posiedzeń zarządu spółki akcyjnej istnieje sporządzenie, powinno zostać określone z pracy zarządu w przypadku posiedzeń odbywanych zdalnie. Co jest istotne, to nie ma takiego wymogu, nie ma takiego obowiązku sporządzenia regulaminu w przypadku zarządu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Kolejnym zagadnieniem w odniesieniu do posiedzeń zarządu jest kwestia dokonywania zawiadomienia o posiedzeniu. Jak takiego, takiego zawiadomienia, zawiadomienia dokonać? Generalnie przepisy nie wskazują jakichś szczególnych wymogów w tym zakresie. Posiłkują się jedynie sformułowaniem, że członkowie zarządu powinni zostać powiadomieni w sposób prawidłowy. I o ile umowa spółki bądź regulamin zarządu, jakiś inny wewnętrzny akt nie przewidują tutaj konkretnych wymogów, dopuszcza się różne formy zawiadomienia. Może to być S M S, mail, może to być wiadomość na jakimś messengerze, list polecony, przesyłka kurierska. Generalnie chodzi o praktykę stosowaną w spółce. Kolejnym wątkiem są posiedzenia Rady Nadzorczej.
Do tej pory w posiedzeniu Rady Nadzorczej można było uczestniczyć przy wykorzystaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość, jeżeli umowa lub statut spółki przewidywały taką możliwość. Na podstawie ustawy spec koronawirusowej obecnie mechanizm został odwrócony, czyli w posiedzeniu Rady Nadzorczej przy wykorzystaniu środków porozumiewania się na odległość, czyli w posiedzeniu tak zwanym zdalnym, można uczestniczyć, chyba że umowa lub statut spółki stanowi inaczej. Czyli jest takie samo rozwiązanie jak w przypadku zarządu. Nie ma możliwości przeprowadzenia takiego posiedzenia, jeżeli umowa lub statut zakazują takich posiedzeń. Jeśli chodzi o kwestię oddania głosu na piśmie za pośrednictwem innego członka Rady Nadzorczej, do tej pory była taka możliwość, jeżeli została ona przewidziana w umowie lub statucie spółki. W chwili obecnej mechanizm został tak samo odwrócony, czyli można oddać głos na piśmie za pośrednictwem innego członka Rady Nadzorczej, o ile umowa lub statut spółki nie stanowią inaczej. To, co się nie zmieniło, to to, że nie można oddać głosu na piśmie, jeśli chodzi o sprawy do, wprowadzone do porządku obrad na posiedzeniu Rady Nadzorczej, nie wcześniej, tylko dopiero na posiedzeniu. Jeśli zaś chodzi o podejmowanie uchwał przez Radę Nadzorczą w trybie pisemnym lub przy wykorzystywaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość, do tej pory było to dopuszczalne tylko w przypadku, gdy umowa lub statut spółki tak stanowiły. Obecnie Rada, Rada Nadzorcza może podejmować takie uchwały, jeżeli umowa lub statut tego nie zabraniają. A jeśli chodzi o ważność uchwały, dotychczas uchwała taka była ważna, gdy wszyscy członkowie Rady Nadzorczej zostali powiadomieni o treści projektu. Obecnie uchwała jest ważna nie tylko w przypadku, gdy wszyscy członkowie zostali zawiadomieni o treści projektu, ale został wprowadzony dodatkowy wymóg, czyli co najmniej połowa członków Rady wzięła udział w podejmowaniu uchwały. Przy czym należy zaznaczyć, że umowa lub statut spółki mogą wprowadzić surowsze wymagania w tym zakresie. To, co jest też nowością, to to, że Rada Nadzorcza może podejmować uchwały w trybie pisemnym lub przy wykorzystywaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość, także w sprawach, w których umowa lub statut spółki przewiduje głosowanie tajne, o ile żaden z członków Rady Nadzorczej nie zgłosi sprzeciwu. Czyli to, że takie posiedzenie odbywa się w sposób zdalny, nie zwalnia z obowiązku zachowania tajności głosowania. Tutaj na rynku są obecnie dostępne różne aplikacje, które umożliwiają przeprowadzenie takiego tajnego głosowania. Kolejnym tutaj aspektem, który chciałabym poruszyć, jest kwestia podejmowania uchwał w trybie pisemnym lub przy wykorzystywaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość w przedmiocie wyboru przewodniczącego lub wiceprzewodniczącego Rady Nadzorczej, powołania członka zarządu oraz odwołania i zawieszenia w czynnościach tych osób. Do tej pory nie, nie było możliwości podejmowania uchwał w takim trybie, w tym zakresie. Obecnie przepis ten został uchylony, czyli istnieje możliwość, aby uchwała w przedmiocie wyboru przewodniczącego, Rady Nadzorczej, powołania członka zarządu czy odwołania i zawieszania w czynnościach tych osób była podjęta w trybie pisemnym lub przy wykorzystaniu środków bezpośredniego porozumiewania się na odległość. Kolejnym wątkiem, który dzisiaj poruszę, jest zgromadzenie wspólników i walne zgromadzenie w dobie pandemii. Mamy obecnie sezon zwoływania i odbywania zwyczajnych walnych zgromadzeń, zgromadzeń wspólników, więc myślę, że jest to dość istotna kwestia. Tutaj zaraz opowiem o kwestii, o tym, jak zostały te zagadnienia rozwiązane na podstawie specustawy koronawirusowej. Do tej pory umowa lub statut spółki mogły dopuszczać udział w zgromadzeniu wspólników lub walnym zgromadzeniu przy wykorzystaniu środków komunikacji elektronicznej, czyli mogły dopuszczać. Obecnie udział w zgromadzeniu takim jest przy wykorzystaniu środków komunikacji, bezpośredniej komunikacji elektronicznej jest możliwe, chyba że umowa lub statut spółki stanowi inaczej. Czyli tak jak w przypadku zarządu i Rady Nadzorczej, udział jest możliwy, o ile umowa lub statut spółki tego nie zakazują. Obecnie o tym, czy można wziąć udział w zgromadzeniu w sposób właśnie taki zdalny przy wykorzystaniu środków komunikacji elektronicznej, decyduje zwołujący zgromadzenie. Przepis wskazuje, że jeżeli zwołujący decyduje się na możliwość udziału w taki sposób zdalny, należy zapewnić dwustronną komunikację w czasie rzeczywistym wszystkich osób, które będą uczestniczyć w takim zgromadzeniu, tak aby mogły one się wypowiadać w toku obrad, przebywając w innym miejscu niż miejsce obrad, oraz aby mogły wykonywać prawo głosu, czy to osobiście, czy za pośrednictwem pełnomocnika, zarówno przed, jak i w toku zgromadzenia wspólników. Do tej pory, jeśli chodzi o udział wspólników w takim zgromadzeniu przy wykorzystaniu bez środków bezpośredniej komunikacji elektronicznej, mógł podlegać ograniczeniom i wymogom, które są niezbędne do identyfikacji wspólników i akcjonariuszy i zapewnienia takiej komunikacji. Obecnie przepis ten został nieco zmodyfikowany. Został wprowadzony wymóg, aby Rada Nadzorcza, zaś w przypadku jej braku wspólnicy, sporządzili regulamin, w którym zostałyby określone szczegółowe zasady udziału wspólników w takim zgromadzeniu. I regulamin ten nie może określać wymogów i ograniczeń, które nie byłyby niezbędne do identyfikacji wspólników i zapewnienia bezpieczeństwa komunikacji elektronicznej. Czyli pośrednio gdzieś ten model wcześniejszy został powielony, natomiast został wprowadzony wymóg sporządzenia regulaminu.
Jeśli chodzi o spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, to istnieje możliwość przyjęcia takiego regulaminu poprzez uchwałę wspólników bez odbycia zgromadzenia. Taka możliwość istnieje, jeżeli wszyscy wspólni-, jeżeli wspólnicy reprezentujący bezwzględną większość głosów wyrażą na piśmie zgodę na treść takiego regulaminu. Jeśli chodzi o zawiadomienie o zgromadzeniu wspólników w walnym zgromadzeniu w takim trybie zdalnym, zawiadomienie takie powinno obejmować informacje o możliwości udziału w obradach przy wykorzystywaniu środków komunikacji elektronicznej, a także informacje o sposobie wypowiadania się w trakcie obrad oraz informacje o sposobie wykonywania prawa głosu podczas zgromadzenia, czy to bezpośrednio, czy za, za pomocą pełnomocnika. Jeśli chodzi zaś o same obrady zgromadzenia, trzeba tutaj podkreślić, że każde zgromadzenie powinno mieć jedną fizyczną lokalizację. Zazwyczaj jest to siedziba spółki i pomimo tego, że obecnie przepisy dopuszczają możliwość prowadzenia tak zwanych zdalnych zgromadzeń, nie wyłącza to obowiązku takiej, posiadania takiej fizycznej lokalizacji. I tak jak mówiłam, zazwyczaj jest to siedziba spółki. I teraz mm, istnieje obowiązek, aby w takim fizycznej, fizycznej lokalizacji był obecny co najmniej przewodniczący oraz protokolant. Pozostali uczestnicy mogą być w dowolnym miejscu na świecie, natomiast przewodniczący i protokolant muszą być właśnie obecni w tej jednej wskazanej w protokole lokalizacji. Tak jak wskazywałam wcześniej, podczas obrad należy zapewnić wspólnikom, osobom uczestniczącym w zgromadzeniu aktywny udział, czyli możliwość brania udziału w dyskusji, oddawania głosu, wnoszenia sprzeciwu, zadawania pytań, składania różnego rodzaju wniosków. Nie tylko należy zapewnić aktywny udział, ale także dostęp do różnego rodzaju dokumentów, które będą prezentowane podczas obrad. Czy to listy obecności, czy projekty uchwał, czy w kontekście zwyczajnych walnych zgromadzeń, czy zwyczajnych zgromadzeń wspólników, na przykład sprawozdania, czy to finansowe, czy sprawozdanie z działalności. Są to dokumenty, do których wspólnicy mają prawo wglądu, więc podczas takich obrad powinny być zapewniony dostęp pomimo zdalności takiego zgromadzenia. To, co jest też istotne w kontekście obrad zgromadzenia, to kwestia głosowania. Tutaj nic się nie zmienia, głosować należy nad uchwałami, natomiast jeśli chodzi o głosowanie tajne, tutaj, tak jak mówiłam, mamy okres zwyczajnych zgromadzeń. Na takich zgromadzeniach są często podejmowane uchwały w tak zwanych sprawach osobowych, czyli na przykład powołanie, odwołanie członków Rady Nadzorczej czy zarządu.
Udzielenia absolutorium. Takich uchwał wymagane jest tajne i że zgromadzenie odbywa się w sposób zdalny, nie zwalnia właśnie zachowania obowiązku tajności takiego głosowania. Tutaj na rynku obecnie są dostępne, tak jak wskazywałam, różne aplikacje i aplikacje takie zapewniają możliwość tajnego głosowania. Mają one możliwość zapewnienia, aby do głosowania była uprawniona tylko jedna konkretna osoba, żeby oddała ona tylko wymaganą ilość głosów oraz żeby głosowanie zostało przeprowadzone w taki sposób, aby nie było możliwości później odkodowania tego, czy głosowała ona za, przeciw, czy wstrzymała się od podjęcia uchwały. Kolejnym wątkiem odnośnie obrad zgromadzenia jest kwestia sporządzenia protokołu. Nic się tutaj nie zmienia, pomimo właśnie zdalnego zgromadzenia. Należy taki protokół sporządzić. Nie ma możliwości, aby protokołem było na przykład nagranie. Trzeba sporządzić protokół pisemny. Taki protokół podpisuje przewodniczący oraz protokolant oraz te osoby, które fizycznie są obecne na zgromadzeniu. Natomiast te osoby, które uczestniczą w zgromadzeniu w sposób zdalny, są tylko ujawnione na liście obecności. I tak jak wskazywałam a propos tych aplikacji, które zapewniają tajność głosowania, są takie aplikacje również, które automatycznie generują protokół z posiedzenia. Niewątpliwie jest to pewne ułatwienie, także myślę, że warto skorzystać z takiego rozwiązania. Aby podsumować tutaj ten wątek posiedzeń zdalnych, czy to zarządu, Rady Nadzorczej, czy Zgromadzenia Wspólników, Walnego Zgromadzenia, to chciałabym podkreślić, że odbycie takich zdalnych posiedzeń jest dopuszczalne, jeśli umowa lub statut przewidują taką możliwość, jeżeli nie zawierają postanowień w tym zakresie i jeżeli nie zakazują przeprowadzenia takich zdalnych posiedzeń. Jeżeli umowa lub statut zakazują takich zdalnych posiedzeń, nie dopuszczają takiej możliwości, no to nie ma możliwości przeprowadzenia takiego zdalnego posiedzenia. Oczywiście istnieje możliwość w przypadku, gdy chcieliby Państwo zmienić umowę lub statut spółki w tym zakresie a propos dopuszczalności zdalnych posiedzeń. Jest taka opcja oczywiście, natomiast należy tutaj podjąć uchwałę o zmianie umowy bądź odpowiednio statutu spółki. Przy czym tutaj podkreślam, że taka zmiana i wprowadzenie innego rozwiązania w zakresie zdalnych posiedzeń jest możliwa, natomiast będzie ona skuteczna dopiero z chwilą zarejestrowania tej zmiany w K R S-ie. Nie z chwilą podjęcia uchwały, tylko dopiero po złożeniu wniosku i po rozpoznaniu wniosku przez K R S i dokonaniu odpowiedniej zmiany w rejestrze przedsiębiorców. Czyli może to zająć trochę czasu.
Kolejną kwestią, którą chciałabym omówić, jest kwestia sporządzenia i zatwierdzenia sprawozdań. Z uwagi na to właśnie, że mamy ten okres zatwierdzania różnego rodzaju sprawozdań związanych z zakończeniem roku obrotowego, myślę, że jest to dość istotna kwestia. Na podstawie specustawy koronawirusowej dokonano przedłużenia o trzy miesiące, natomiast w przypadku jednostek podlegających nadzorowi K N F o dwa miesiące terminów dotyczących sporządzenia i zatwierdzenia różnego rodzaju sprawozdań. I tak to przedłużenie dotyczy między innymi sporządzenia i zamieszczenia na stronie internetowej sprawozdania na temat informacji niefinansowej, finansowej, przepraszam, sporządzenia i zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego oraz rocznego skonsolidowanego sprawozdania finansowego, sporządzenia i zamieszczenia na stronie internetowej sprawozdania grupy kapitałowej na temat informacji niefinansowych, sporządzenia sprawozdania z płatności oraz skonsolidowanego sprawozdania z płatności, sporządzenia sprawozdania z działalności oraz sprawozdania z działalności grupy kapitałowej. I tutaj już posługując się konkretnymi datami, biorąc pod uwagę takie założenie, że rok obrotowy spółki jest równoznaczny z rokiem kalendarzowym, do tej pory termin na sporządzenie rocznego sprawozdania finansowego oraz sprawozdania z działalności to był maksymalnie trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego. Obecny termin ten przedłuża się o trzy miesiące, czyli do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Natomiast w przypadku jednostek podlegających nadzorowi K N F termin ten ulega przedłużeniu do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego. I w terminach tych też powinno nastąpić podpisanie tych sprawozdań, nie tylko sporządzenie, ale także ich podpisanie. Jeśli chodzi o zatwierdzenie rocznego sprawozdania przez organ zatwierdzający, generalnie do tej pory był to termin trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego, czyli sześć miesięcy od, od dnia bilansowego. Obecnie na podstawie specustawy koronawirusowej termin ten uległ odpowiednio przedłużeniu o trzy miesiące, czyli do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego. Natomiast w przypadku jednostek podlegających nadzorowi K N F o dwa miesiące, czyli do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. To, że termin zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego ulega przesunięciu odpowiednio o trzy lub dwa miesiące, powoduje, iż przesunięciu ulegają także inne terminy. I tutaj wskazuję, że taki termin, który ulega również przesunięciu, to jest termin zakończenia badania rocznego sprawozdania finansowego jednostek. I ten termin teraz uległ przesunięciu do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego, zaś w przypadku jednostek podlegających nadzorowi K N F ten termin to do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego.
Odpowiedniemu przesunięciu uległ też termin na udostępnienie wspólnikom i akcjonariuszom rocznego sprawozdania finansowego i sprawozdania z działalności jednostki. Natomiast w przypadku, gdy sprawozdanie finansowe podlega obowiązkowi badania, ten obowiązek udostępnienia dotyczy też sprawozdania z badania oraz sprawozdania z Rady Nadzorczej lub Komisji, Komisji Rewizyjnej. Udostępnienie takie powinno nastąpić najpóźniej na piętnaście dni przed zgromadzeniem wspólników bądź walnym zgromadzeniem akcjonariuszy. Przesunięciu ulega także termin na złożenie wniosku do K R S i wniosku o ogłoszenie w Monitorze Sądowym i Gospodarczym sporządzenia, zatwierdzenia odpowiednich sprawozdań finansowych i innych sprawozdań oraz sprawozdania z działalności uchwały o pokryciu straty, podziale zysku. Termin ten to piętnastego października dwa tysiące dwudziestego, zaś w przypadku jednostek podlegających nadzorowi K N F piętnastego września dwa tysiące dwudziestego. Kolejnym aspektem, który dzisiaj omówię, jest Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. Chodzi tutaj o zagadnienie zgłoszenia beneficjenta rzeczywistego do takiego rejestru. I generalnie tak, podmioty, które były wpisane do Rejestru Przedsiębiorców Krajowego Rejestru Sądowego przed dniem wejścia w życie przepisów dotyczących Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych, czyli przed dniem trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego, do tej pory miały obowiązek dokonania zgłoszenia beneficjenta rzeczywistego do rejestru do dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego. Teraz na podstawie specustawy termin ten uległ przesunięciu i podmioty te są zobowiązane do zgłoszenia takiego beneficjenta najpóźniej do trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejnym i ostatnim już zagadnieniem, które omówię w dniu dzisiejszym, jest kwestia ograniczenia odpowiedzialności członków organów i likwidatorów spółki w zakresie wykonywania umów w sprawie zamówień publicznych. I tak teraz na podstawie specustawy koronawirusowej zostało wprowadzone rozwiązanie, na podstawie którego wyłączona będzie odpowiedzialność członków zarządu, Rady Nadzorczej, Komisji Rewizyjnej oraz likwidatorów wobec spółki za szkodę spółki wyrządzoną działaniem lub zaniechaniem sprzecznym z prawem lub postanowieniami umowy spółki. W przypadku, gdy osoby te zaniechały dochodzenia od wykonawców w sprawie umów, umów, umów z zakresu P Z P, należności, które powstały na skutek niewykonania lub nienależytego wykonania takich umów. Przy czym nie będzie takiej odpowiedzialności, jeżeli niewykonanie lub nienależyte wykonanie takiej umowy przez wykonawcę spowodowane było okolicznościami związanymi z COVID dziewiętnaście. I tutaj podobny mechanizm został zastosowany, jeśli chodzi o wyłączenie odpowiedzialności karnej za przestępstwo z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć, paragraf jeden cztery kodeksu karnego, czyli kwestia związana z nadużyciem uprawnień lub niedopełnieniem obowiązków.
I podobnie tutaj odpowiedzialność takich osób będzie wyłączona, jeżeli nie będą oni dochodzić od wykonawców należności w imieniu spółki. Jeżeli taki wykonawca dopuścił się niewykonania lub nienależytego wykonania umowy w trybie zamówień publicznych, jeżeli takie niewykonanie lub nienależyte wykonanie umowy spowodowane było okolicznościami związanymi z kowidem dziewiętnaście. Na dzisiaj to już wszystko, także dziękuję Państwu za uwagę. Tak jak mówiłam, jeżeli mieli Państwo jakiekolwiek pytania, zachęcam do obserwowania naszego fanpage'u na Facebooku COVID dziewiętnaście Wsparcie dla Twojej firmy. Można tam zadawać różnego rodzaju pytania dotyczące czy to dzisiejszego webinarium, czy innych webinariów prowadzonych przez zespół naszej kancelarii. Zachęcam do kontaktu, pozostajemy do Państwa dyspozycji. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.